Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj jest szesnastego września, środa Korneliusza Edyty i wspomnienie świętych męczenników Korneliusza papieża i Cypriana biskupa. Wspomnienie. No właśnie, także świąteczne taki nam wypadają te poranki w poniedziałek podwyższenia Krzyża Świętego. Dzisiaj męczenników. No a propos męczenników, to czasem ten rozwój fizyczny jest takim męczeństwem.
Tak, znaczy no, właśnie to jak ta pierwsza reakcja, która się w nas pojawia, nie? Bo czasami wydaje nam się, że jesteśmy przygotowani na wszystko, a, a gdzieś tam ciało i emocje potrafią swoje pierwsze skrzypce zagrać. Mimo to właśnie kwestia jest tego, jak sobie poradzimy z tymi pierwszymi odruchami, jak będziemy na nie reagować.
A w studiu Piotr Podczaski, trener, fizjoterapeuta.
I, i Mariusz Marcinkowski.
Witam Was bardzo serdecznie. Poranek w klubie MAGIS, dla tych, którzy chcą żyć bardziej świadomie, wchodzić głębiej. Dzisiaj będziemy <clears throat> głębiej wchodzić w ciało. Cytat dzisiaj właśnie z klubu MAGIS Piotra, który tu siedzi, także ja zacytuję, żeby nie było, że cytuję sam siebie. <laughs> Skoro już jestem, to chociaż ta funkcja może dla mnie przypaść.
Dobrze.
Ciężko podążać za kimś, to jest przygarbiony, ciągle ziewa i ma przymrużone oczy. Dlatego mężczyzna, który ma być dla kogoś ojcem, powinien umieć zadbać o siebie. A to, to nie jest tak, że to jest tak, że wiesz, że to jest takie, taki dwudziesty pierwszy wiek i tacy, tacy metroseksualni mężczyźni, którzy muszą dbać o siebie?
No tak, no to się, widzisz, to jest to, co powiedziałeś, jest trochę ciekawe, bo powiedziałeś, że muszą, nie? W jakiś sposób to powinna być jakaś chęć z naszej strony, a niekoniecznie przymus.
Mhm.
No, no i za, za, zadajmy sobie pytanie, na czym polega dbanie o siebie, nie? Czy, czy to jest pudrowanie sobie nosa każdego dnia?
Mhm, mhm.
Słyszałem, że coraz więcej mężczyzn uskutecznia makijaż w życiu codziennym. Nie, nie krytykuję, ale przyznam szczerze, że, że jest to dla mnie nowość. Musimy sobie zdać sprawę z tego, jakie elementy dbania o siebie, o swoje ciało są po prostu istotne, nie? I które są fundamentem. Nie zabraniam nikomu się malować, ale tak jak tutaj w cytacie wspominałem, jeśli nie będziemy dbać o pewne sfery, to wszystkie inne mogą po prostu cierpieć. Tak? Przede wszystkim wychodzi wszystko od naszego nastawienia. Jeśli mamy nieodpowiednie nastawienie, czy to do wysiłku, czy do tego, czy do jakichkolwiek wyzwań w naszym życiu, no to automatycznie będzie to widać na zewnątrz i nasza postawa nie będzie zbyt zachęcająca dla innych.
Mhm, mhm. Mówisz o tym zachęcaniu dla innych i tutaj w tym cytacie słyszymy o ojcostwie.
Mhm.
No to takie dosyć mocne porównanie, no bo rozumiem, że mam być piękny dla żony albo dla przyszłej żony, ale dla dzieci?
Tak, ale, ale właśnie chodzi o ten przykład, który dajemy. No jeśli chcesz, żeby twoje dziecko radziło sobie w życiu, przyciągało innych, miało jakąś pasję, było zaciekawione tym życiem, no to jeśli nie będzie widziało tego w tobie, będzie ciężko w taki sposób mu się zachowywać, będzie ciężko odkrywać swoje pasje, będzie ciężko być sobą w stu procentach, ponieważ no, no, nie odkryje swojego pełnego potencjału.
Mhm. Mhm. No już wielokrotnie mówiliśmy w naszych porankach, że w zdrowym ciele zdrowy duch.
Tak, no właśnie to jest to, że my nie możemy sobie też kojarzyć wysiłku, ja to cały czas powtarzam, ale nie możemy powtar- ko- kojarzyć sobie wysiłku tylko i wyłącznie z jakimś bardzo dużym wyzwaniem, tylko powinno to być pewnego rodzaju rytuał, który odprawiamy każdego dnia, żeby o to zdrowie zadbać.
Mhm.
Zdrowie nie tylko fizyczne, ale też psychiczne. Jeśli odpowiednio będziemy się ruszać, to też głowa będzie trochę spokojniejsza. No i też będzie łatwiej nam się angażować w inne sprawy, chociażby dlatego, że serotonina, która się pojawia, daje nam poczucie sprawczości i spokoju serca.
Mhm, mhm.
Takiego poczucia, że kurczę, udało mi się coś zrobić już, jeśli chodzi o ten wymiar fizyczny, to każdy inny wymiar po prostu będzie łatwiejszy. Ja mam to samo, jeśli chodzi o pracę moje, moją trenerską. Zdarza mi się mieć na przykład chwilę zwątpienia, czy, czy na pewno coś robię dobrze, czy wyjdzie mi coś dobrze, ponieważ mam jakąś trudną sprawę, trudny no, przypadek mówić, no, no, no ciężko mówić tak o człowieku, ale po prostu sprawę, w której muszę sobie jakoś poradzić, jeśli chodzi o prowadzenie treningu.
Mhm.
I automatycznie jak zrobię tuż przed swój trening, nagle wszystko staje się trochę bardziej jasne, trochę mniej zaczynam rozważać, czy mi się to uda, tylko w jaki sposób to zrobię. Więc to naprawdę działa, tylko trzeba w jakiś sposób zaufać naturze, która nas lepiej doposaża, jak już jesteśmy troszeczkę bardziej zmęczeni i już wykonamy jakąś solidną pracę.
Mhm. Okej, czyli aktywność fizyczna nas wspiera w naszych działaniach, w naszych wyborach, w naszych motywacjach, w naszej pracy z innymi, w naszym ojcostwie, bo chyba też nie chodzi tylko i wyłącznie o przykład, który dajemy.
Mhm.
Chociaż tutaj jest taki <clears throat> dosyć mocna aluzja, tak, tak to czytam, twój, czytuję ten twój cytat, takiego po prostu też przywództwa, kogoś, kto, kto prowadzi innych.
Mhm.
Jeśli chcę innych prowadzić, no to, to też nie chodzi o to, żebym był idealny, tak, to, to co powiedziałeś na początku, nie chodzi o to pudrowanie nosa przysłowiowe, żebym wyglądał nienagannie i żebym po prostu miał fantastyczną figurę, ale chodzi o to, żebym był sprawny, żebym był gotowy, żebym był tym, który daje przykład.
Mhm. Tak. Żebyś był w stanie się przełamywać, nie? Żebyś, żeby Udało ci się, żeś pokazywał, jak przekraczasz własne granice, bo te granice w sferze fizycznej ma każdy i każdy może je przełamywać.
Mhm, mhm. Mhm.
Tylko to naprawdę widać, czy się starasz i, i czy chcesz oddać jakiś kawałek wątroby, że się tak wyrażę, bo też trener zawsze mówił na takich intensywnych zajęciach, że robimy coś z wątroby, nie?
Mhm.
Jak już nie masz siły, po prostu ciężko ci złapać oddech, to z wątroby ciągniesz ostatnie już powtórzenia. No i to samo jest właśnie tutaj, jeśli chcemy dawać przykład. Jeśli chcesz być kimś podziwianym, szanowanym, to tej wątroby trzeba trochę oddać.
Okej, jeśli jestem przygarbiony, ciągle ziewam i mam przymrużone oczy, to może się okazać, że myślenie o sobie w kategoriach osoby, która chodzi prosto, sprawnie, która jest wypoczęta, zrelaksowana i pełna życia i energii, to jest jakiś ogromny próg do przejścia, ogromna droga, którą muszę wykonać. Dla wielu to jest coś przerażającego, tak się zmienić.
Mhm.
Jaką radę byś tutaj dał?
Ja to, ja to pisałem też w ostatnim artykule, mam nadzieję, że już się pojawił, jeśli nie, to pewnie niedługo się pojawi. Najważniejsze jest mindset, nastawienie. Jeśli to będzie w porządku, to automatycznie wszystkie inne rzeczy zaczną się po prostu układać.
Mhm.
Wiadomo, że jeszcze z Panem Bogiem trzeba parę rzeczy ustalić, oddać Mu wszystko, Jemu zawierzyć, bo bez Niego jesteśmy bezsilni i prędzej czy później byśmy sobie nie poradzili. Więc pierwsza rzecz to Pan Bóg, rozmowa z Nim, modlitwa, prośba o to, żeby pomógł nam w tym nastawieniu, w tym, żeby czuć się lepiej, wyglądać lepiej. Sprawdzenie techniczne rzeczy, które mogą nam przeszkadzać, czyli sprawdzać, czy odpowiednio dużo śpisz, jak się odżywiasz, czy w twojej diecie są warzywa, czy odpowiednio dużo pijesz wody, czy masz wygodne łóżko chociażby, czy twoje pomieszczenie jest wietrzone, kiedy śpisz. To są takie podstawowe sprawy, to już technicznie. I jeszcze um, umysłowo, jeśli już z Panem Bogiem się rozmówiliśmy, to nastawiamy się z pełnym entuzjazmem, że wszystko po prostu będzie nam dobrze szło.
I pamiętam o tej zasadzie małych kroków, o tym, że niekoniecznie musimy sobie od razu myśleć o tym, że będę super sportowcem, ale to, co powiedziałeś, że dzisiaj pokonam trochę siebie, żeby ten mały centymetr, który jest w zasięgu mojego wzroku, jest realny, jest namacalny, a to, to dobycie ekstra super wyjątkowym i w moim wyobrażeniu doskonałym to jakaś odległa perspektywa, która czasem nie motywuje, tylko demotywuje, a ten centymetr, który jest obok mnie, jest czymś, co mogę dzisiaj dać.
Mhm. Oczywiście, że tak, tylko pamiętajmy też o tym, że osoby, które mają już powiedzmy jakąś postawę, którą warto jest naśladować, które, ludzie, których podziwiamy, oni też w tych sytuacjach, w których wydają się być bardzo silni, mają w środku ogromną słabość i oni z nią cały czas walczą. To, to, to nie jest tak, że ktoś już raz coś przeszedł i, i, i to już jego nie dotyczy. To jest ciągła walka, ale im częściej walczysz, tym po prostu bardziej się hartujesz, tak? Te małe kroki powodują, że się przyzwyczajasz i te bodźce już nie są takie straszne. Chociażby taki bodziec, jak ja miałem wczoraj w czasie treningu. Byłem w środku ćwiczenia, miałem jeszcze dwie serie do wykonania i moje ciało mi mówiło: Piotrek, ty idź spać, ty w ogóle nie masz siły, w ogóle odstaw to, bo zrobisz sobie krzywdę.
Mhm.
Nie?
Ale dokończyłem serię, bo wiedziałem, że znałem już swoje ciało troszeczkę i wiedziałem, że na ile mogę sobie jeszcze pozwolić. A tylko i wyłącznie dzięki praktyce, która na co dzień się pojawiała.
No to super. No to mamy niezłe wyzwanie na dzień dzisiejszy, nie tylko.
Tak,
Jeszcze bardziej zapraszamy do tego, żebyście sięgali do tych materiałów związanych z takim codziennym rozruchem, z tym naszym kwadransem w ramach trzy razy piętnaście, w których zawsze jest jakiś zestaw ćwiczeń po to, żeby każdego dnia dotykać tego swojego ciała w sposób taki bardzo namacalny.
tak. I właśnie jeszcze ważna rzecz, o której sobie tak myślę, że my mamy z tym taki ogromny problem, bo my często rozważamy za i przeciw.
Mhm.
Myślimy sobie, gdzie stracę, czy się zmęczę, czy, czy to, czy tamto, zamiast po prostu coś wykonać, podjąć decyzję. Stwierdzam, że chcę żyć lepiej, chcę czuć się lepiej, chcę wyglądać lepiej, chcę dawać przykład, chcę być lepszy dla swoich bliskich. Podejmuję decyzję i idę za nią ślepo. Nawet jeśli będzie ciężko i będę czuł, że są jakieś mury nie do przejścia, to potrwam w tym trochę, powiem chociażby Jezu, ty się tym zajmij i będę działał.
Mhm. Myślę też, że tutaj mm, ja widzę ze swojej perspektywy, że mi samemu trudno znaleźć taką motywację wewnętrzną w obszarach, które są dla mnie nieprzyjemne lub niewygodne lub których po prostu nie lubię.
Mhm.
I tutaj na przykład czymś, co sprawia, że, że mam motywację, jest środowisko, nie? Są ludzie wokół mnie, są bracia.
Oczywiście.
I to też jest ważne, jeśli masz taki problem, że dzisiaj trudno ci się zmotywować, albo zrobić ten mały krok, nawet przełamać to myślenie w sobie. Czasem mamy nastawienie, a trudno nam, odkładamy to na później, już jutro to zrobię. Muszę jeszcze kupić spodenki, muszę kupić jeszcze skarpetki, muszę jeszcze kupić litr wody. Dzisiaj jest za późno, jutro jest za wcześnie. Ja to doskonale rozumiem, ale kiedy masz bracia, braci, kiedy masz ludzi, z którymi się robisz to razem, z którymi się też, wobec których też się zobowiązujesz, nagle się okazuje, że łatwiej nam przełamać te, te wielkie granice, które okazują się małymi krokami tak naprawdę.
Tak, no bo dzielisz ten wysiłek już nie na siebie, ale też na drugą osobę albo na kilka osób. Tak, także dzielenie się jest jak najbardziej wskazane i pobieranie siły od braci także.
Ta motywacja na zewnątrz jest bardzo ważna. My lubimy robić pewne rzeczy dla siebie, a prawda jest taka, że dużo więcej mamy siły, kiedy robimy coś dla kogoś. To, że mogę ćwiczyć, bo mam świadomość, że to będzie wsparciem dla tych, którzy nie mogą ćwiczyć albo mają problem, jest czymś, co mnie bardziej motywuje do pracy niż to, że mogę zrobić coś dla siebie, bo może w moim systemie wartości czy patrzenia są rzeczy ważniejsze i trudno będzie mi przewartościować to wewnętrznie, ale razem zupełnie inaczej.
Oj tak, ale właśnie, właśnie to jest to, że mamy taką umowę ostatnio, że Mariusz mi wysyła informację, że potrenował troszeczkę i robi sobie zdjęcie po tym treningu i automatycznie wydaje mi się, że jest łatwiej tobie wykonać taki trening, kiedy jesteśmy umówieni, że Mamy to zrobić, bo po prostu ja czekam na tą informację od ciebie i, i po prostu mamy jakiś kontakt, tak?
Absolutnie tak.
Sprawdzamy to i, i mamy jakąś relację w tym, co wcześniej było powiedzmy tylko tematem Mariusza, nie? Bo często zagarniamy to dla siebie, jesteśmy w tym sami, tak jak w wielu innych kwestiach, zamiast trochę porozmawiać i zobaczyć, że to nie do końca musi być takie straszne.
Mhm, mhm. Co więcej, może być nas taka pokusa, żeby postrzegać to jako pewną próbę kontroli też, nie? Że teraz ktoś będzie mnie sprawdzał.
Tak.
I to też jest niewłaściwe nastawienie, no bo tak naprawdę ostatecznie to jest mój interes, żebym mógł to robił, a to, że mogę wysyłać to Piotrowi, zawsze coś mi odpisze, coś tam zagada, jest czymś, co mnie też motywuje. A a propos motywowania takiego grupowego, to od dzisiaj ruszamy z nową serią treningów, bo tym razem cała redakcja będzie trenować <laughs> razem z Piotrem. Także dzisiaj, dzisiaj mamy nagranie pierwsze, którego efekty będziecie mogli zobaczyć w niedzielę, poniedziałek, na kolejny tydzień.
Będzie bardzo ciekawie na pewno.
Ale właśnie robimy też po to to z myślą, żeby, żeby was motywować, żebyście mieli poczucie, że my w tych zawodach też bierzemy udział. Że nie tylko chcemy, żebyście wybrali w tych zawodach, ale to też jest nasza codzienność, nasze przełamywanie się, nasze wewnętrzne walki, nasze upokorzenia i nasze powstawania.
<laughs> Ojej, jak to zabrzmiało.
Myślę, że każdy to przeżywa na swój sposób, nie?
<laughs> Ale oczywiście.
I w tym sensie to też jest taka szkoła ojcostwa, w którym dotykasz granicy i masz poczucie, że nie dajesz rady. To też jest takie uwalniające ostatecznie, że nie musisz zawsze idealnie świecić oczami i, i robić gardę, ale też możesz czasem paść i jesteś z tym przyjęty i zmotywowany, żeby iść dalej. To też jest ważne.
To też, to też jest ciekawe, że ja dzięki właśnie, dzięki wspólnocie dowiedziałem się, czym jest ojcostwo dla braci w kwestii treningu, prawda?
Mhm.
To jest, to jest dla mnie zupełnie nowe doświadczenie, bardzo ciekawe.
Mhm.
I być może, bracie, ty też masz taką sferę, w której niekoniecznie jesteś ojcem biologicznym, ale też możesz ojcować innym jako doświadczona bardziej osoba. Na pewno jest to bardzo ubogacające doświadczenie i, i cieszę się, że mogę z chłopakami tutaj je wzmacniać, bo naprawdę bardzo dużo można na tym zyskać. Także bracia, pamiętajmy o tym, żeby dbać o siebie i żeby fizycznie po prostu um, ucieszyć się tematem, który nas czeka, żeby każde to złe nastawienie, które nas napotyka, odmieniać na coś, co po prostu jest dla nas przyjemne i radosne. Wiem, że to brzmi trochę dziwnie, ale ja na przykład jak musiałem pisać swoją magisterkę, to zawsze starałem się tym tematem zajarać tak tylko, jak się tylko dało. Po prostu niesamowite. Tutaj połączenia nerwowe, tutaj korzenie wychodzące stąd, tam i tak dalej. Jak zmieniłem to podejście, automatycznie szybciej leciał czas i szybciej tą pracę po prostu napisałem. Zajarajmy się tym tematem. Bądźmy po prostu pełni entuzjazmu w nowych wyzwaniach, w tym, że mimo zmęczenia będzie dobrze, będzie fajnie, poznamy siebie w nowej sferze.
Maksymilian pisze, czy będzie seria ćwiczeń ze wszystkimi liderami. No ze wszystkimi liderami pewnie się nie uda, bo nie da się tak wszystkich sprowadzić w jedno miejsce na raz, <laughs> ale na pewno z redakcją to już paru liderów będzie na pewno, więc na początek. Ale zapraszamy, jeśli będziesz miał ochotę na przykład w poniedziałek, w środę koło godziny ósmej trzydzieści dziewięć poćwiczyć z nami fizycznie na, na żywo. To jest taka możliwość. Zapraszamy na poranek o szóstej trzydzieści. Możemy tu być razem, a potem ten trening odbyć. Zaczynamy w tym szerszym gronie dzisiaj. No i zapraszamy Was do tego, żebyście dołączali na miarę możliwości. Bardzo serdecznie dziękuję, Piotrze, za dzisiejszy poranek. Było mi niezmiernie miło, ale to nasz nie koniec dzisiejszego dnia, bo my dziś jeszcze mamy trening.
Dziękuję ci bardzo. Będziemy trenować.
Będziemy trenować i Was zapraszamy też do tego, byście przekraczali swoje ciało, byście dobrze się motywowali i widzieli w tym też piękno swojego ojcostwa, tego, że możecie prowadzić innych, że możecie też mieć większą siłę woli, charakteru, o której mówimy, o której też zabiegamy, o której do, dla, dla mężczyzn przecież jest taka ważna. Toczymy różne walki z nieczystością, z pokusami, ze słabością, zapominając, że hartując swoje ciało, ćwiczymy silną wolę, która też pomaga nam przezwyciężać te słabości.
I najlepiej wszystko w pełni entuzjazmu.
Kończymy entuzjastycznie i zapraszamy Was serdecznie do działania. Bardzo serdecznie dziękujemy za dzisiaj. Błogosławionego dnia. Do zobaczenia z Bogiem.
Z Bogiem.